Widząc tłumy, wstąpił na górę. A gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. I otworzywszy, otworzywszy usta swoje, nauczał ich, mówiąc: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebios. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni pokój czyniący, albowiem oni synami Bożymi będą nazwani. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie z powodu sprawiedliwości, albowiem ich jest Królestwo Niebios. Błogosławieni jesteście, gdy wam złorzeczyć i prześladować was będą i kłamliwie mówić na was wszelkie zło, ze względu na mnie. Radujcie i weselcie się, albowiem zapłata wasza obfita jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Tyle słów Pisma Świętego. A Ciebie, dobry Boże nasz i Panie, pragniemy prosić, byś raczył błogosławić zwiastowanie i słuchanie Twego słowa, albowiem słowo Twoje jest prawdą. Amen. Kazanie na górze to bardzo znany tekst Bożych błogosławieństw. A dzisiaj stają przed nami, abyśmy zastanowili się, co one znaczą dla nas dzisiaj, jaką mają wartość dzisiaj, a jaką miały kiedyś. Czy znaczenie tych słów jest ciągle tak ważne i tak wielkie. Ale najpierw musimy zastanowić się nad samą sytuacją i miejscem. Wyobraźnia każe nam widzieć Jezusa z uczniami i mnóstwem ludu, tak jak to jest opisane tutaj. Wtedy Jezus, widząc tłumy, wstąpił na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. I otworzywszy usta swoje, nauczał ich, mówiąc. Pozornie jest to opis, który ma nas wprowadzić. Ale jeżeli sięgniemy do tradycji Izraela, której Jezus był w tym momencie posłuszny, to zrozumiemy, że drobne informacje, że usiadł, że otworzył usta swoje i przemówił, są bardzo ważne. Badacze tekstu biblijnego są przekonani, że to kazanie na górze, które słyszymy, które zaczyna się od błogosławieństw, nie jest jednorazowo wygłoszonym kazaniem, tylko jest zbiorem, właśnie kompendium chrześcijańskiej wiary i odnoszenia się do Boga i do człowieka. Uważają, że to jest coś o wiele więcej niż raz wypowiedziane kazanie gdzieś na górze, aby wszyscy słyszeli. Idą zresztą tłumy, ale on, wstępując na górę, bierze do siebie tylko uczniów. W naszej dzisiejszej tradycji, kiedy mówimy coś ważnego, chcemy być widziani i słyszani, wtedy wstajemy. Żeby nas wszyscy lepiej widzieli i lepiej słyszeli. Ale zupełnie inaczej było w tradycji żydowskiej. Na stojąco mówiło się rzeczy drobne, powiemy techniczne, które miały dotrzeć do wszystkich. Ale kiedy chciano powiedzieć coś bardzo ważnego, coś wyjątkowego, wtedy mówiący nauczyciel, rabin, prorok siadał, a wokół niego skupiali się ci, którzy mieli tego słuchać. To byli uczniowie. Jest użyte, powiemy, no piękne i otworzył usta swoje i przemówił. Nie chodzi tylko o poetycki zwrot. Można powiedzieć i powiedział. Będzie krócej, prościej, a o to samo chodzi. Niezupełnie. Ponieważ gdy w języku greckim używa się zwrotu i, prze, i otworzył usta swoje i przemówił, chodzi o to, że powiedział coś bardzo ważnego, przemyślanego, coś, co ma ogromne znaczenie. On nie tylko powiedział, że coś jest ważne. On powiedział to, co jest przemyślane i co ma zapaść głęboko w sercach tych, którzy tego słowa słuchają. Tak więc te słowa, które są kierowane, kiedyś były kierowane do uczniów, dzisiaj są do nas kierowane, mają wyjątkową wartość. Są wyjątkowym przesłaniem. Są tym, co ma nam głęboko zapaść w serce. Wyobraźmy sobie, że to my dzisiaj siedzimy wokół Jezusa, który mówi nam: błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebios. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Tych błogosławieństw jest dziewięć. I tak naprawdę można by wygłosić dziewięć osobnych kazań.
Ja się nie będę wygłaszała dziewięciu osobnych kazań, ale chciałabym, żebyśmy skupili się przynajmniej na dwóch z tych błogosławieństw, ale najpierw postawmy sobie pytanie, co to tak naprawdę znaczy błogosławieni którzy? Co znaczy słowo błogosławieni? Na koniec nabożeństwa zawsze słyszymy, przyjmujemy słowa błogosławieństwa. Kiedy coś ważnego się dzieje, czy chrzest dziecka, czy konfirmacja, czy ślub, błogosławimy. Ktoś odchodzi spośród nas, także błogosławimy. Co znaczy błogosławiony? Czyli jaki? Znamy to słowo, używamy go, ale co ono tak naprawdę znaczy? Błogosławiony, czyli jaki? To wyjaśnia nam ostatni werset naszego tekstu. Radujcie się i weselcie się. Błogosławiony znaczy szczęśliwy, radosny. I to właściwie wydaje nam się bardzo trudne do zrozumienia. No to jak to? To szczęśliwy i radosny jest ten, kto jest ubogi? Szczęśliwy i radosny jest ten, którego prześladują? Szczęśliwy i radosny jest ten, który się smuci? Dzisiaj powiemy, to jest absurd, to niemożliwe, to przecież nie o to chodzi. I rzeczywiście to nie o to chodzi. Ja myślę, że bardzo to jest trudne dla nas, ale bardzo ważne, aby w wielu sytuacjach naszego życia, czy, czy studiowania Bożego Słowa, mieć świadomość Bożej perspektywy, która jest zupełnie inna niż nasza perspektywa. W naszej perspektywie oczywiście jest absurdem, żeby ktoś się cieszył z tego, że jest ubogi. No bo jak? Chcemy być bogaci, chcemy być szczęśliwi, chcemy być zdrowi, chcemy nie martwić się o następny dzień. Niestety w języku polskim mamy słowo ubogi czy biedny i właściwie chodzi w tych słowach o to samo, że ktoś ma niedostatek tego, co potrzebuje na co dzień do życia. W języku aramejskim, bo w takim języku wygłaszał Jezus to kazanie i te błogosławieństwa, to język bardzo zbliżony do hebrajskiego, ale taka powiedzmy forma używana na co dzień, poza świątynią. To słowo ma jakby cztery stopnie. Ubogi może być ten, kto nic nie ma.
Ale ubogi to również ten, który wszystko, co ma, powierza Bogu i zawdzięcza Bogu. Ubogi w duchu to ten, który swoje całe życie powierza Bogu, który potrafi zaufać, z pokorą stanąć przed Bogiem, powiedzieć: oto ja nie mam nic, tylko Ciebie. Jeśli wrócimy do słów ze Starego Testamentu i z listu do Rzymian, usłyszymy bardzo podobną treść. Słuchaj, Izraelu, Pan jeden jest, Pan jedynie. Będziesz Go miłował z całej siły swojej, z całej mocy swojej, całym sercem swoim. A apostoł Paweł w liście do Rzymian powiada: wierzymy, że z łaski Jezusa Chrystusa, przez Jego krew jesteśmy zbawieni, nie z uczynków zakonu, aby się nikt nie chlubił. To Jego dar, z łaski przez wiarę. A tu słyszymy, szczęśliwy, radosny jest ten, kto jest ubogi w duchu, czyli potrafi całym sercem zaufać Bogu, całe swoje życie oddać w Jego ręce. Zaufać, że wszystko to, czego potrzebuje do życia, da mu ten, który jest dawcą życia i wszystkich dobrych darów. I oczywiście to nie jest przypadek, że właśnie święto Reformacji słyszymy przypomnienie tej nauki. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Boże. I znowuż przez wieki teolodzy spierają się, o jakie Królestwo Boże chodzi. O to, które ma przyjść, to jest gdzieś odległą przyszłością, perspektywą wierzących, że kiedyś wejdziemy do Bożego Królestwa, będziemy szczęśliwi, radośni, bez bólu, bez cierpienia, bez łez. A Jezus powiada, Królestwo Boże macie budować. Ono jest tu i teraz, tam gdzie jesteście, o ile będziecie ubodzy w duchu. O ile zaufacie Bogu, oddacie Mu całe swoje serce, wtedy będziecie mogli budować Królestwo Boże tu na ziemi. Parafrazując to błogosławieństwo, jest taka propozycja. Szczęśliwi i radośni są ci, którzy uświadomili sobie własną absolutną bezradność i całą ufność złożyli w Bogu.
Kiedy wszystko jest dobrze, kiedy nam się dobrze powodzi, kiedy wszystko układa się po naszej myśli, to wydaje się nam, jesteśmy silni, niezależni, wszystko możemy. Ale kiedy przychodzi doświadczenie, cierpienie, ból, albo stajemy w obliczu śmierci naszych bliskich czy naszej własnej, czujemy się bezradni, bezsilni, bezbronni. Wtedy zmienia się perspektywa naszego patrzenia na świat, na ludzi, na to, co nas otacza. Wtedy, wtedy rzeczywiście możemy odczuć, jak ważnym jest ufać Bogu w naszej codzienności, w naszych zwyczajnych pracach, zajęciach, relacjach z ludźmi. Być ubogim w duchu to być pokornym, oddającym swoje życie Bogu. A wtedy, powiada Bóg, jesteście błogosławieni. I jeszcze jedno, to nie jest stwierdzenie, że będziecie błogosławieni. To nie jest ani obietnica, ani proroctwo, to jest stwierdzenie faktu. Ci, którzy są ubodzy w duchu, którzy całe swoje życie oddają Bogu w pokorze, oni są szczęśliwi i radośni. Tą radością, której świat nie może zniszczyć. Tą radością, która jest ponad cierpieniem. Bez pewnością, że On, Bóg łaski i miłości, jest tuż obok i przeprowadzi nas przez najtrudniejsze nawet doświadczenia naszego życia. Tu chciałoby się mówić dalej o błogosławieństwie cierpiących, ale zostawmy to na inny czas. Pomyślałam, że w dzisiejszym czasie, w dzisiejszej sytuacji bardzo ważnym jest błogosławieństwo, które mówi o ludziach czyniących pokój. Błogosławieni pokój czyniący, albowiem oni synami Bożymi będą nazwani. To jest bardzo ważna nauka, która płynie z tego krótkiego zdania. Szczęśliwi i radośni są ci, którzy czynią pokój. Nie ci, którzy miłują pokój, ale którzy go czynią. Nie ci, którzy mówią, ja bardzo chcę, żeby było wszędzie radośnie i spokojnie. Ale ci, którzy robią wszystko, co w ich mocy, aby było radośnie i spokojnie. I to błogosławieństwo tak naprawdę wskazuje zadanie uczniów Jezusa Chrystusa. Jak możemy czynić pokój?
No ktoś powie, nie kłócę się, nie stawiam ludzi w trudnych sytuacjach, staram się nie prowadzić do konfliktów, no więc czynię pokój. Ale znamy takie pojęcie jak święty spokój. Znamy takie powiedzonko, że dla świętego spokoju cygan dał się powiesić. Kiedy żeby był spokój, żeby nie było konfliktu, jesteśmy w stanie na daleko idące ustępstwa, zamiecenie pod dywan tego, co boli, tego, co trudne, tego, czego nie potrafimy sami rozwiązać, ale dla świętego spokoju udajemy, że tego nie ma. Ale to wraca. Taki zagrzebany gdzieś niepokój, konflikt, niewyjaśnione problemy, one zawsze wracają. Prędzej czy później wyjdą spod tego dywanu. Czyniący pokój to także ten, który potrafi stanąć w konflikcie, ale nie po to, by go rozdmuchiwać, powiększać i postawić na swoim, ale po to, by pokój był oparty na prawdzie, by pokój pomiędzy ludźmi był oparty na szczerości, na wzajemnym szacunku i wzajemnym zrozumieniu. Pomyślałam, że to błogosławieństwo jest bardzo ważne dla nas dzisiaj, ponieważ żyjemy w świecie pełnym niepokoju. W świecie wojny, w świecie nienawiści, w świecie przemocy i agresji. Możemy miłować pokój, ale ta nasza miłość do pokoju nie zmieni tego świata. Mamy czynić pokój. Mamy aktywnie budować pokój, nawet jeśli musimy przejść przez konflikt, przez awanturę, przez stres, po to, by stanąć w prawdzie, by wysłuchać drugiej strony, by znaleźć rozwiązanie problemu. Pokój czyniący to ten, który rozwiązuje problemy, a nie je odpycha, który wyjaśnia, prowadzi do pojednania, nie do udawania, że nic się nie stało. Błogosławieni pokój czyniący, albowiem oni synami Bożymi będą nazwani. Jakże wysoko Jezus stawia tych, którzy chcą czynić pokój. Powiada, będziecie synami Bożymi. Dzisiaj powiemy synami i córkami Bożymi. Jakże wysoko, jakże wielki zaszczyt. To Jezus jest Bożym Synem, a my mamy stanąć tuż obok Niego, jako bracia i siostry.
Przypuszczam, że wokół nas, szczególnie po naszych wyborach, decyzjach społeczeństwa, zostaje wiele napięć. Wystarczy włączyć telewizję, radio, wziąć gazetę do ręki i widzimy i słyszymy ludzi, którzy są w ogromnym konflikcie. Jak budować pokój? Dzisiaj nie mam na to pytanie prostej odpowiedzi. Ale jedno wiem. Przez prawdę. Przez odniesienie do Bożego Słowa. Przez szukanie tego, co wspólne, aby od nowa budować. Czynić pokój jest bardzo trudnym zadaniem. Jezus daje to zadanie swoim uczniom. Nie pokój za wszelką cenę, ale prawdziwy pokój oparty na prawdzie i pojednaniu z Bogiem przez Jezusa Chrystusa. Szczęśliwy, radosny jest ten, kto buduje pokój. On będzie nazwany Bożym dzieckiem. Radujcie się i weselcie się, albowiem zapłata wasza obfita jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. I mówimy o tym wszystkim pamiątkę reformacji. Wypada wrócić trochę wstecz do historii i zobaczyć, ile pokory, ile ufności, ile dążenia do pokoju było w tych, którzy ponad pięćset lat temu powiedzieli: prawda Boża jest inna niż ta, którą słyszymy. Prawda Boża mówi o miłości i pojednaniu przez Jezusa Chrystusa. Prawda Boża mówi o tym, że tylko z wiary możemy być zbawieni, nie z uczynków zakonu, aby się nikt nie chlubił. Z wiary przez Bożą łaskę możemy być zbawieni. Ile trzeba było wytrwałości, ile poświęcenia, ile ofiar, aby Słowo o pojednaniu mogło dotrzeć do wielu serc. Ile było nienawiści i walk pomiędzy różnymi stronnictwami. W końcu zapadł pokój. To nie był łatwy pokój. Budowanie pokoju tak naprawdę trwało ponad pięćset lat. Uświadomiłam sobie tak naprawdę, że właściwie dopiero kilka lat temu, w pięćsetlecie reformacji, można powiedzieć, zapanował pomiędzy kościołami chrześcijańskimi w Europie pokój. Bo dopiero wtedy, po pięciuset latach, ewangelicy i rzymscy katolicy stanęli razem w osobie papieża Franciszka i w osobie ówczesnego prezesa Światowej Federacji Luterańskiej, biskupa Younana z Palestyny. Stanęli razem, aby mówić o pokoju, o pojednaniu. Trzeba było pięciuset lat, aby ten pokój nie był przyklepaniem, ale był oparty na prawdzie, na wzajemnym szacunku i wzajemnym zrozumieniu. Kiedy więc myślimy dzisiaj o tym, co wydarzyło się dawno temu, to jest pamięć o naszych przodkach, duchowych przewodnikach, nauczycielach. Pamięć o ludziach, którzy poświęcili swoje życie, nie mając nic, aby Bogu służyć, zwiastować Ewangelię o Jezusie Chrystusie tak, jak jest zapisana w tej księdze, w Biblii. I aby budować pokój. Nie ten święty spokój, ale prawdziwy pokój. W naszych sercach, w relacji z Bogiem, w naszych domach, w relacji z naszymi bliskimi, w naszych ulicach i w naszych kościołach, abyśmy mogli wspólnie składać świadectwo prawdy o Jezusie Chrystusie, który jest pokojem, pojednaniem i miłością. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Jezusie Chrystusie, Panu i Zbawicielu naszym. Amen.